Serdecznie na uroczystej inauguracji kolejnego pleneru. Słuchajcie Państwo, to już jest dziewiąty plener. Licząc od pierwszego, który zorganizował Stanisław Skolimowski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w Lelisie. Więc w przyszłym roku już mamy jubileusz. Musimy to wspólnie ze wszystkimi organizatorami przemyśleć i e, no, tak zorganizować, żeby, żeby Ostrołęka odczuła, że jest to już jubileuszowy plener. E, powiem od razu na wstępie, że w zeszłym roku e, zaproponowałem, zaproponowałem razem ze Sławkiem i z pracownikami galerii, żebyśmy e, od tego roku, żeby plener przyjął imię Stanisława Skolimowskiego. Także pierwszy raz w tym roku otwieram dziewiąty kurpiowski plener malarsko-literacki imienia Stanisła-, imieniem Stanisława Skolimowskiego, Ostrołęka dwa tysiące piętnaście. Także
A plener jest, proszę.
plener jest malarsko-literacki, ale myślę, że postać Stanisława jest, jest, jest osobą uniwersalną. Kochał poezję, sam często recytował. Myślę, że pięknie recytował.
Pięknie.
On, prawda?
Wiem. Brakuje go nam cały czas.
Te wiersze, których się chciał nauczyć i które tak chętnie recytował, świadczyły o jego ogromnej wrażliwości nie tylko w dziedzinie sztuk wizualnych. Także myślę, że to i imię jest bardzo uzasadnione z wielu względów, z każdego względu. Proszę Państwa, plener organizowany jest przez Towarzystwo Przyjaciół Ostrołęki i witam Panią Prezes Panią Edytę Nowicką. Zapraszam, zapraszam do mnie, bo zaraz Ci oddam głos.
Idę, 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 jak zawsze.
Jest drugim organizatorem jest Galeria Ostrołęka Ostrołęckiego Centrum Kultury, a trzeci podmiot to Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrołęce. Nasz, nas, malarzy, ta część literacka będzie troszkę mniej dotyczyła, chociaż plener jest malarsko-literacki. Zresztą każdy malarz, każdemu malarzowi wolno pisać, jeśli będziecie chcieli. Ale przypominam szczególnie osobom, które, które są pierwszy raz, że Ta literackość tego pleneru polega między innymi na tym, że literaci pod koniec pleneru na swoich warsztatach będą pisać ekfrazy, czyli wiersze pod wpływem oglądanych prac plastycznych. Czyli jeśli zrobimy coś przez ten tydzień, pokażemy ich to w, chyba w piątek, jeśli nie mam tu notatki, muszę to sprawdzić, to wówczas poeci piszą na ten temat jakieś swoje, tworzą jakieś swoje przemyślenia poetyckie i wówczas umieszczamy je obok swoich prac plastycznych w katalogu, który wydamy w grudniu na rozpoczęcie, na wernisaż wystawy poplenerowej, która odbędzie się w galerii w grudniu tego roku. Proszę Państwa, plener organizowany jest dzięki temu, że plener jako projekt jest finansowany, współfinansowany przez miasto Ostrołęka w ramach konkursu wyłonionego w konkursie ofert organizacji pozarządowych. Jest to istotne, bo no, organizacja tego pleneru to jest dość duża kwota. Myślę, że ani galeria, ani towarzystwo, ani biblioteka razem nie pozwoliłaby sobie na, na organizację bez takiego znacznego wkładu finansowego miasta. Następny. Witamy następnych gości. Uczestników to zawsze znaczy. Oddam głos pani prezes Jadwigie, Jadwidze Nowickiej, a zaraz później przywitamy jeszcze koncertnych uczestników.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ja to mogę powiedzieć, że życie nam płynie od pleneru do pleneru malarsko-literackiego. I tak oto dziewiąty plener, jak powiedział pan główny właściwie sprawca pleneru, bo Staszek, tak? Staszek Stanisław Skolimowski. I w roku przyszłym to będziemy mieć dwa jubileusze.
A właśnie.
Pierwszy to to czterdziestolecie, kiedy Stanisław Skolimowski, a, a dla nas najważniejszy to jest dziesięciolecie, czyli to będzie w przyszłym roku dziesiąty plener malarsko-literacki.
A no tak, bo to już będzie jubileusz.
Jest mi bardzo miło, że mogę do Państwa skierować kilka serdecznych słów i kieruję je z całego serca, witając Państwa, ciesząc się, że jesteście, z nadzieją, że tak jak co roku wyjeżdżaliście szczęśliwi, zadowoleni z uczestnictwa w plenerze, tak będzie i w roku tym. Chciałam Państwu powiedzieć, że to jest prawda, że nie udźwignąłby tego ciężaru ani no chyba nikt z nas trojga organizatorów, ani towarzystwo, ani sama galeria, ani biblioteka, ale razem to jest tak wszystko naj. I u nas jest tak wszystko bardzo naj. I za to bardzo, bardzo dziękuję. I to bardzo dziękuję kieruję dziś na ręce pani dyrektor Agaty Sosińskiej. Jej przekażę.
Którą witamy bardzo serdecznie.
Niech to bardzo daje nasze podziękowania, bo faktycznie my występujemy, ale oferta nasza jest serdecznie traktowana i za to serde- za tę serdeczność my bardzo serdecznie dziś dziękujemy. Ja myślę, że plener to jest taki czas, że możemy się spotkać, możemy z sobą porozmawiać, podyskutować, pozastanawiać się, porozmyślać i niech ten plener takim będzie czasem. Dlatego właśnie chyba główny organizator, jakim jest galeria, chyba tak traktuje to spotkanie, żebyście Państwo ujrzeli tym razem Ostrołękę, jej najskrytsze zakątki, żebyście popatrzyli, pospacerowali, po, popodglądali, żebyście potem ukazali w swojej twórczości, żebyście zachowali to w swoich sercach, w swojej pamięci, w swojej wyobraźni. I tak bardzo nam chyba potrzeba jest, żeby ten dziewiąty plener był ostrołęcki, żeby dziesiątkę pokazać, że odbyliśmy tu, tam, ale w Ostrołęce pokazaliśmy to, co na pewno jeszcze jest wiele do odkrycia, do czego wy się Państwo tym razem przyczynicie. Czegoż Państwu życzyć, żebyście się właśnie tak wspaniale czuli. Życzę Wam tego, życzę Wam dobrej pogody, ale myślę, że ona będzie zapewniona, bo ona już dziś się tak zaczęła. Wczoraj było jakieś załamanie, dzisiaj jest e, pięknie. Chciałam podziękować Ci, Zenonie, za to, że podejmujesz ten trud, że potrafisz się cudownie dogadywać ze wszystkimi. Bywało tak, że dogadywałeś się z wójtami. To jest przecież od Ciebie to wszystko zależne. I taki właśnie jest główny organizator. I za to dziękujemy, bardzo dziękujemy. Ja się mogę bardzo cieszyć, że mogę te kilka słów wypowiedzieć w imieniu głównego organizatora Towarzystwa Przyjaciół Ostrołęki, które z samej nazwy jestem właśnie serdecznym przyjacielem miasta, serdecznym przyjacielem placówek kultury. Jest tą organizacją, która skupia, która chciałaby, żeby i przygarnia do własnego serca. Ja dzisiaj do własnego serca wszystkich Państwa przygarniam i życzę, aby ten dzisiejszy dzień rozpoczął Waszą przygodę z Ostrołęką przez ileś tam dni, a w końcówce spotkamy się z literatami. Literacy ci będą tworzyć na podstawie waszych twórczości, waszej twórczości i to będzie piękny, kończący plener dzień. I życzę Państwu wszystkiego, co dobre i do zobaczenia w tej końcówce pleneru. I czujcie się Państwo tu tak dobrze jak u siebie, bo to Ostrołęka jest tym waszym domem, dla niektórych już po raz tam któryś i niech tak już zostanie. Dziękuję bardzo.
W tym momencie muszę zachęcić Państwa do wstąpienia w, do Towarzystwa Przyjaciół Ostrołęki. Deklaracje są w biurze na placu Bema. Zobaczymy, może ktoś się zapisze.
Może, bardzo serdecznie zapraszamy.
Proszę Państwa, przejdę do... A nie, może najpierw powiem coś ogólnie o plenerze, jak ja to widzę, bo przeważnie plenery są wyjazdowe. Tu tylko dla nielicznych plener jest takim wyjazdowym, bo mieszkają poza Ostrołęką, ale w większości jest to plener dla mieszkańców miasta. Myślę, że organizacyjnie będzie to tak wyglądało, że każdy będzie malował, rysował, tworzył swoją jakąś, realizował swoje pomysły niezależnie od innych, w swoim tempie, w swoich wybranych miejscach, bądź w plenerze, bądź w domu. Do naszej dyspozycji jest pracownia, którą w tym roku wyjątkowo stworzyliśmy na pierwszym piętrze, bo pracownię mamy w trakcie remontu i, i musieliśmy znieść te materiały na pierwsze piętro. Tam jest ta przestrzeń w miarę przystosowana. Rozłożymy folię na podłogi. Jeśli ktoś z Państwa będzie chciał malować w galerii, to jest, będzie taka możliwość, ale to już umówimy się indywidualnie. Galeria będzie czynna wówczas ile będzie trzeba, od, od rana do, do wieczora, albo nawet do rana. Będziemy razem spotykać się codziennie w galerii albo od razu na kolacji w, w lokalu, który nazywa się Kredens. To nie jest bar, to nie jest restauracja. Oni się jakoś nazwali, nie wiem, nie wiem jak dokładnie, używają jakiejś formy. Jest to mały lokal, ale prowadzony przez, również przez artystów, tym razem muzyków. Także tam będziemy się spotykać. Będzie to miejsce naszych wspólnych jakichś przemyśleń, dyskusji i po prostu zwykłych rozmów. Także do twórczości plastycznej, jak zwykle przygotowaliśmy podstawowe materiały. Rozdamy je dzisiaj, a obowiązkiem każdego z uczestników jest przekazanie jednej pracy na cele promocyjne miasta Ostrołęki. No i ja tutaj nalegam, że, żeby był to jednak obraz na płótnie, czyli na jednym z tych płócien, które zostaną rozdane.
No, o godzinie, o której będziemy się spotkać, może podyskutujemy troszkę później. Bo tutaj musimy po prostu ustalić sobie godzinę tych wieczornych naszych spotkań, tych popołudniowych. Pozwólcie Państwo, że przeczytam teraz nazwiska uczestników pleneru. Wszystkich nie ma, ale z różnych powodów niektórzy jeszcze nie dotarli albo już dzisiaj nie dotrą. W porządku alfabetycznym. Ze Sławkiem straciliśmy na to dużo czasu, ale jest alfabetycznie. O, jest nasz gość z Suwałk. Cześć Jolek.
Cześć.
E, nie powtórzę wszystkiego, co powiedziałem do tej pory. Później Ci powiem wszystko indywidualnie. Słuchajcie, e, Krzysztof Ciupa, niech się pokaże. Młody człowiek, niech powie parę słów o sobie.
Studiuję na Akademii Sztuk Pięknych na Wydziale Rzeźby. Jestem na czwartym roku. <laughs> Witam wszystkich.
Fajnie. Będziesz malował? Dobrze. Witam serdecznie. Wojciech Danis. Wojtka nie ma, ale będzie uczestniczył w plenerze. Ci, którym to nazwisko nic nie mówi, powie na, następny uczestnik. Wioletta Dmorak-Pragacz, nie ma jej dzisiaj, musiała, by, no, będzie uczestnikiem. To jest, ja nie mam wciągarki, zaraz, może mam wciągarkę, żeby czegoś nie...
Jesteśmy
Ukończyła studium plastyczne w Ostrołęce, następnie studia na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Jest nauczycielem plastyki w Zespole Szkół numer pięć. Idziemy dalej. Pani Katarzyna Dziekońska.
Ja nie lubię tak mówić.
No wiem, a kto, a kto lubi? Tylko, tylko politycy lubią.
Nie, musiałam powiedzieć, bo się wstydzę.
To jest dobrze, to jest zdolna artystka, zdolna, nie tylko artystka, ale także pedagog. Uczy plastyki w liceum numer jeden.